Siemanko, z tej strony Crazy, a ja chciałbym was zaprosić do nowego wideo. Jako że już dosyć długo nas na kanale nie było, dlatego że przez rok mieliśmy tą samą ligę w PoE, no to stwierdziłem, że ja sobie też odpocznę. Dużo się pozmieniało w moim życiu, ale nieważne. Nadchodzi nowa liga i o Jezus, przez ten rok, co nie mieliśmy ligi, bardzo dużo zrobili. No i właściwie chciałbym wam bardzo pokrótce przedstawić zmiany, które właściwie gdzieś doszły w samym PoE. I to będzie bardzo krótki, postaram się zwięzły materiał z dużą ilością informacji. No to przede wszystkim wchodzi nowa mechanika, która będzie wyglądała tak jak stare memory, czyli jeżeli pojawia nam się w jednym miejscu jakiś ciąg zdarzeń, który się kończy, z tego co ja rozumiem, na końcu jakimś trudnym bossem. I z tych bossów w końcu chyba nam mogą wydropić fragmenty na zaproszenia do Pinnacle bossów, no, do których za chwilkę przejdziemy. Te nowe mapy są afektowane przez nas Map Atlas oraz możemy dodawać do nich skaraby i odpalamy przez naszego nowego przyjaciela Egona. Na mapie znajdujemy też takie dodatkowe rzeczy, jakby, nie wiem, to są Memory of the Past Zany, które będą miały po prostu jakieś dodatkowe, mocniejsze moby, z tego co ja rozumiem. No i co do dodatkowych takich rzeczy, no to mamy trzy buffy i te trzy buffy wyglądają w taki sposób, że mamy buff, który zaciąga nam duszę, może tutaj sobie cofnijmy, no bo to było chyba dobre miejsce. Pierwszy buff będzie takim a la Soul Eaterem, który wyciąga duszę. Drugi, który jak użyjemy, to wszystkie moby, które są efektowane, mogą być wskrzeszone. Trzeci daje nam, że valuable itemy. No i dzięki temu możemy właśnie wydropić jakieś chaoski, divine, czy też właściwie jakieś supporty, no po prostu to są wszystko, co są valuable itemy, też skaraby i tak dalej. No i dosyć ciekawa mechanika, prawdopodobnie będą duże ilości buffów. Te jakby duszki czy tam charge zbieramy przez mapy wszystkie. Jeżeli pokonamy bossa na końcu mapy, no to mamy do wyboru dodatkowe altary, które o dziwo afektują wszystkie przyszłe mapy, więc możemy buffować właściwie chyba te mapy nieskończoność, jeżeli dobrze rozumiem. Prawdopodobnie dużo większa trudność się robi tych map, no ale to jest dosyć ciekawa mechanika, że to buffujemy. Co do dalej, no to możemy po zabiciu właściwie po raz pierwszy wszystkich bossów Pinnacle, no to sobie tutaj raczej każdy ogarnie w swoim tempie. Mamy do wyboru, znaczy możemy zacząć otrzymywać mapy, które są tieru 16. Tier 16 mapy mają takie same modyfikatory jak tier 17, tylko że dopiero na nich zaczyna się magia, czyli możemy wydropić takie itemy, które wyglądają oto w ten sposób i mają coś takiego jak Memory Strands. Te Memory Strands służą do tego, że jeżeli craftujemy sobie na itemie, to jak dochodzi nam dodatkowy modifier, on od razu wskakuje tieru pierwszego, ale zżeramy jakby te Memory Strandsy. Więc na przykład możemy zrobić tier 1, tier 1, tutaj tier 3 i tier 1, czyli się pomyliłem, najwyższego tieru. Po prostu mamy dużo większą szansę na to, żeby będą jak najwyższego tieru. I mamy też dodatkowo trzy nowe orby. Pierwszy orb to jest Remembrance, czyli jeżeli nie mamy Memory Strandsów, no to umieszcza nam Memory Strandsy na jakiejś bazie, którą chcemy. Ja z tego rozumiem, że na bazie, czyli na białym itemie i dopiero wtedy możemy crafcić, nie możemy tego na żółty item. Jeżeli mamy item, który już jest skrafcony, no to po prostu drugim orbem, czyli to jest Orb of Unwearing, on zużywa nam cały strand, podnosi tier naszego obecnego hełmu. Właśnie nie wiem, czy będzie można dać pierwszy orb i potem drugi, czy tylko pierwszy możemy dać na bazę, a drugi dopiero możemy zużyć po prostu pozostałe strandsy, albo po prostu jak wylosujemy zarąbisty item i otworzymy, to od razu też możemy zużyć strandsy. I ostatnia baza po prostu daje nam to, że minimalnie już mamy plus 12 memory strandsów, ale jakby quantity itemów jest niższe. Co dalej? No to może przejdźmy już sobie do samych mechanik związanych z goldem. Gold nami zostaje. Gold w tym momencie robił rzeczy, które nam pozwalały robić ekspedycje, respekować, gamblować u Faustusa, sprzedawać itemy, no i rekombinować itemy. No mniej więcej wszystko, co się dało robić u Faustusa. I to na razie zostaje. I jedyne co, no to się zmienia rekombinator, ale to gdzieś później wam pokażę. Ale dodatkowo jeszcze będziemy mieli do wynajęcia Mercenaries. Z tego, co rozumiem, Mercenaries możemy mieć trzech. Musimy ich pokonać za każdym razem, jak coś wybierzemy. Możemy wybrać nagrodę w postaci takiej, że wybieramy sobie jakiś item z ich ekwipunku, pewnie nawet może być Mageblood czy Headhunter. Ze skilli, z tego co rozumiem, też chyba możemy skorzystać, że zabierzemy im jakiegoś skilla, bo widać na filmiku potem, że dostajemy jakąś unikatową wersję z właśnie tego Teratus, jakby wariant skilla. Możemy zabrać im ekwipunek, w sensie tutaj itemki, jakie mają, czyli może będą mieć Divina i możemy zabrać im pojedynczy item, ale za wszystko musimy walczyć i ewentualnie możemy jeszcze ich zatrudnić i po prostu z takim ekwipunkiem, jaki tutaj widzimy, oni będą jakby nam służyli, tylko to chyba zniknie, po prostu nie będziemy mieli do tego dostępu. Też możemy ich wyexilować i to będzie na kilka tur i po pokonaniu właśnie mamy ich maksymalnie 3, z jednym możemy tylko chodzić. Dalej właśnie możemy trafić na unikatowe gemy, czyli mogą mieć na przykład Vigilant Strike'a, który daje nam Vigilance Fortify wszystkich dookoła, więc oni będą mieli też unikatowe swoje gemy. To jest też bardzo ciekawa opcja. No i dzielą się na takich, że mają DPS-a, mamy buffera, mamy jakiegoś castera i prawdopodobnie to będzie ciekawa taka edycja, znaczy dodatkowa rzecz, która będzie nam dawała możliwość jakby zdobycia jakiegoś tam swojego, zwiększenia siły swojego charakteru. Ja myślę, że ludzie będą często używać podbuffowanie swojej postaci. Tutaj właśnie widzimy, że możemy mieć dodatkowy wariant gemów, czyli nie tylko już z labu, ale dodatkowo właśnie będą też te gemy. No i tutaj widzimy tych gości. Możemy im ekwipunek wymieniać na swój własny, znaczy na swój własny, ten, który im damy. Oni jak przy śmierci nie tracą ekwipunku, jedynie trzeba ich zrewajwować za odpowiedni koszt kasy. No i tyle, tak naprawdę. No i ostatnią właśnie tą opcją to jest ten exile, co już wam mówiłem, i to będzie po prostu, że oni się już nie pojawią nam przez ileś tur. Settler's Core, no to tutaj się zmienia to, że mamy gambling dalej, możemy to w drugim akcie już robić właściwie gambę.
Za odpowiednią ilość złota. Zostaje nam w pełni rozwinięty settlersi. Mamy możliwość do wysłania do dwóch portów. Jeden nam będzie dawał Karui port, który będzie nam dawał tatuaże, a drugi będzie chyba Kalguuran portem, który będzie dawał nam runy i te runy będą nam pozwalały zmieniać nasze mastery pointsy na nowe, unikatowe i będzie ich naprawdę dużo, daje nam to bardzo dużo możliwości. W dodatku rekombinator został w dwóch wariantach. Jeden taki jak jest w PoE 2, czyli mamy dwa mody, które chcemy i mamy bardzo niską szansę na to, że się powiedzie, albo item zniknie, albo się powiedzie, lub możemy włączyć ten pytajnik i mamy w dużej mierze stary rekombinator, czyli że po prostu item zostaje, ale nie wiadomo w jakiej edycji, czyli po prostu może nam się rozwalić całkowicie item, może mieć wszystkie modyfikatory z jednej i drugiej broni, no tutaj po prostu będzie można potestować. No i chyba największa zmiana, która mnie zdziwiła i w sumie jest, uważam, że zarąbistą zmianą pod jednym względem, a z drugiej strony no trochę słabą, bo ludzie lubili gamblować tutaj nie chyba Faustusem, nie Faustusem, tylko tym, no Graviciusem, ale no teraz jest dużo też nowej, ciekawej mechaniki. Po staremu zostaje, że układamy syndykat i dążymy do tego, żeby Masterminda zrobić, ale Mastermind już nie jest jakby osobą, która nam resetuje cały syndykat, tylko walczymy właściwie z samym syndykatem. Układ ich zostaje przez cały czas, z tego co rozumiem, i po prostu robiąc ich safe house mamy właśnie szansę na dostanie syndykat medalionu, który nam daje po prostu wejściówkę na bossa. No i na wejściówce na bossa no to dropią nam dwa dodatkowe, aż jeden, przywrócone są orby, tutaj Veiled Exalted Orb, Veiled Chaos Orb. No i jeden po prostu podmienia nam modyfikator, jak Exalted Orb działa, znaczy dodaje nam dodatkowy modyfikator, a drugi roluje nam, z tego co ja rozumiem, item, nie, że tak jak wcześniej, w sensie no, mamy po prostu jak Chaos Orba, tylko jeszcze jeden Veiled modyfikator. Dalej z samego bossa z syndykatu, czyli Masterminda, dropią nam All Flame, które działają trochę jak skaraby, czy no w dużej mierze działają jak skaraby, bo nie umieszczamy ich na moba, tak jak to było w Necropolis, tylko umieszczamy je do map Atlasu. No i one po prostu zwiększają nam różne modyfikatory, więc to będzie dodatkowy wariant do jakby eksplorowania i testowania sobie dodatkowych mechanik pod większe zarobki. No i ostatnią taką rzeczą chyba, że mamy crafting i jakby cały core Betrayala zmieniony. Mamy 90 sekund na timerze. Nie jest to jak to było kiedyś, że 10-12 sekund. Właściwie spamowaliśmy wszystko, co się da, po prostu, żeby wykorzystać i te outcome były gówniane, no bo w sumie nikt nie był w stanie zareagować odpowiednio szybko. Teraz jest to dużo lepiej zrobione. Też dochodzi nam dodatkowa nowa waluta, Dajin Touch, która jest jak Vaal Orb, ale trochę lepszy na sterydach, bo może dać dwa nam dodatkowe efekty. Możemy go użyć kilkukrotnie, ale im więcej razy go użyjemy, z tego ja co zrozumiałem, tym większa szansa na to, że nam bryknie item. No i może nam dać aż dwa dodatkowe implicity prócz tego, który zostaje właściwie, więc tak naprawdę chyba aż do trzech implicitów, jeżeli dobrze rozumiem, może być na niektórych itemach. No i ostatnia taka fajna rzecz, to mamy gambę z samym Safe House'ie. Czyli mamy szansę na dostanie pełnego stacka currency tutaj. I możliwe, że jeżeli pełny stack currency, no to 20 Divine Orbów możemy dostać z takiej skrzyneczki. Jest to dosyć niska szansa na pewno, ale 20 Divine Orbów, myślę, że dużo osób będzie się pod to bawiło. Jest to właściwie trochę przypominająca skrzynka z PoE 2, tam gdzie właściwie rolujemy to sloty, to tutaj właściwie musimy ułożyć dobrze syndykat i sobie wejść i pobawić się. No i chyba już tyle właściwie z takich informacji ode mnie. Sam charakter, balans i tak dalej, no to tutaj już i quality of life, no to zostawiam inne rzeczy, jakby nie w tym filmiku, bo to sobie już można było wcześniej podglądnąć, ale uważam, że no naprawdę dużo bardzo przyjemnych zmian. No więc to tyle ode mnie, że tak powiem. Więc jeżeli macie jakieś pytania, ewentualnie możecie coś dopytać w komentarzach pod filmikiem. A ja się z wami żegnam i widzimy się w lidze. Być może jakieś buildy sobie przygotuję, ale sam nie wiem, pod co będę grał, bo nie wiem, czy tu się powinniśmy bardziej skupiać na samym bossach, bo mamy trzy nowe pinnacle bossów, czy właśnie jednak powinniśmy się skupiać na jakimś bardzo potężnym maperze, bo mapujemy znaczy buffujemy mapę w nieskończoność. Także zobaczymy, no, tutaj jakie decyzje zapadną, no ale raczej będzie to range charakter niż melee, chociaż ten melee dostał fajne uniki, no ale zobaczymy. Dobra, trzymajcie się, na razie.